Ojcze, Stwórco Wszechświata, poślij Ducha swojego, aby serca rozpalił ogniem czystej miłości. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W Chrystusie Bóg Ojciec dał nam rękojmię wszelkiej nadziei i powstania z martwych. Wołajmy z radością na Jego cześć i błagajmy. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Panie Jezu, Ty przez własną krew i zmartwychwstanie wszedłeś do niebiańskiego przybytku. Wprowadź nas z Tobą do chwały Ojca. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty przez zmartwychwstanie utwierdziłeś wiarę uczniów i na świat ich posłałeś. Spraw, aby biskupi i kapłani byli wiernymi głosicielami Twojej Ewangelii. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty przez zmartwychwstanie stałeś się naszym pokojem i pojednaniem. Spraw, aby ochrzczeni złączyli się w doskonałej wspólnocie wiary i miłości. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty mocą swego zmartwychwstania uzdrowiłeś chromego przy bramie świątyni. Wejrzyj na chorych i okaż w nich swoją łaskę. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty pierwszy spośród ludzi odniosłeś zwycięstwo nad śmiercią. Daj udział w chwale zmartwychwstania tym, którzy w Tobie pokładali nadzieję. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech zmartwychwstały Chrystus oświeca Twoje drogi codziennego życia. Obdarza błogosławieństwem, a naszym zmarłym niech da udział w swojej światłości. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.